Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Riverek, a to jest kolejny odcinek z e, Skywarsów, dokładnie, jak widzicie, mamy nowego skina, małpoluda jakiegoś, no więc, nie przedłużając, co by tu mówić, wczoraj nie było odcinka, naprawdę nie miałem ochoty, bo ciągle nagrywać Minecrafta, no nudzi się, nie powiem, nie powiem, no nudzi się, po... No bo już jest naprawdę, naprawdę dużo odcinków z tego Minecrafta. Nagrałbym sobie coś innego, bo... Bo nagrywać ciągle Minecraft, Minecraft, Minecraft i Minecraft, no to trochę nudno. A ja naprawdę nie gram tylko w Minecrafta, bo gram w Assassina, w Twierdzę Krzyżowiec, inaczej Stronghold Kingdoms, jakby ktoś był zainteresowany. Bardzo fajna gra, naprawdę polecam, stara, ale zarąbista. W co jeszcze gram? W Need for Speeda. Czasem sobie pogram w FIFA. To, no praktycznie wszystko, co chcecie, mogę sobie pograć, bo nową jakąś gry, co wygracie, a nikt nic nie nagrywa, też bym ponagrywał. A co tam? Tylko musi wam to pasować, bo ja nie chcę nagrywać gry, której nikt mi nie będzie oglądał, no bo nie oszukując się, chcę mieć też oglądalność na te niektóre gry. No bo zrobię serię, mi się podoba, no ale wam się nie podoba. A moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby wam się podobało, no bo co to za seria, jak nikt ją nie ogląda i jest, nie wiem, góra pięć wyświetleń przy filmiku, no to ludzie. Ej, no co to ma być? Kurde, w dupę mender bonder. Zrobimy tak. Siup, siup. Ale to chyba był zły pomysł. Ale nóż w dupę. To się stało. O, dobra. Ale moje pomysły o, zawsze są głupie. I teraz, o, nie spadłem. Na pajec. No ty... Boże. No, teraz. Teraz to rozkopiesz? No. I o to Ferdek chodziło. I nikt mi tu... Ha! Nikt mi nie weszedł na wyspę. Pierwszy raz takie zdarzenie. Ej, gdzie był? A. Tu, dobra. Jak widzicie, jestem zamieszany w trzy dupy. Kurde, nie zdążyłem. Tego ciula trzeba zwrócić jakoś. Prawie, prawie. Prawie, prawie, ale nie opanował. No nikt nie idzie do tej skrzynki, to z chęcią sobie do niej pójdę. Woda, wodzia, bo zaraz się wylej. O, wylało się, dobra. Jest zarąbiście.
W ogóle nie wiem, czy to mówiłem, ale mamy nowego mikrofona. Myślę, że głos jest o wiele lepszy, bo jak tak patrzałem, porównywałem w filmikach, no, jest różnica, nie powiem, jest duża, duża. Nie, nie ma takiej małej różnicy, jest duża, duża, duża różnica, naprawdę. Dobra, mamy haczkę. Idziemy sadzić, Ferdek, kurni. Kaj są nasiona. Ferdek, sadzimy. Dobra. To mamy, to mamy i mamy cały secik na zarąbiste itemy w ogóle. Tak ma lepsze. Pff. Ha! Kurczę, barder. Jego trzeba zrzucić jakoś. On będzie we mnie rzucał zaraz. Mówię. Ma przygotowane śnieżki w łapce. Pana ci nie wynurza. Fiedziu, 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 Fiedziu. A więc... Hmm, tak nie mamy co robić, więc sobie pogadam o innych sprawach. Ja jak mówiłem, no będę robił se co, co parę filmików jakieś małe yy, Blitzstar wypuszczony. O nie mam niestety, a może tu jest. O dobra, nie chce mi się iść. Ale, ale jak nikt nie będzie miał, no to sobie pójdę. Ym, no nie chce mi się ciągle nagrywać Minecraft, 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 bo chcę też sobie w inne gry pograć, bo jest dużo, dużo fajnych gier, naprawdę. Nie jest tylko Minecraft, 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 tylko jest na przykład, nie wiem, Assassin, chętnie bym nagrał, bo zarąbista gierka. Naprawdę polecam. Far Cry'a? Też bym mógł. No, nie sprawia mi to problemu Far Cry'a nagrać, bo Far Cry to też zarąbista gierka. Spadł? The fuck? Gdzie on poleciał? On czasem nie przerzucił sobie wody? No właśnie. Nie jest tam, dobra. No ty! No ajajajajaj. Mm, ten koleś nie, nie jest na środku. Czy jest? Nie, nie jest na środku. No chodź tu ty ciulu. Ja pierdzielę. Dobra, dobra, dobra. Ja nie będę się użerał. Ja sam pójdę. Ja mam, ja mam się kurde użerać z tobą? Nie, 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 ja do takich nie należę. No i koleś do ciebie przyszedł, a ty nawet nic o tym nie wiesz. Tak jest, jak jesteś zapatrzony w moje ryśko. No i kurde. No i zaraz mój kolega małpiszon cię zabije i będzie koniec zabawy. Aż kurde. Zobaczył go.
I mój plan polega na tym, że wylejemy mu na ryj pełno lawy. Znaczy nie, nie, nie pełno, bo mamy tylko jeden, jedną lawę. Chociaż mogło być tego co... Zostałem tylko z dwoma kolesiami. Dobrze, że oni nie mają sojuszu, bo by była lekka lipka. No ale nie mają, więc nie mamy się czym przejmować. Skaczemy do tego ciula. On w sumie wie. No i zarąbiście. Ja nie wiem, że my tu jesteśmy. Hihihi. Ubudubu, ubudubu. Kogoś zabił. Ej ty, ubudubu. Wypierdzielaj. A ten koleś gdzie polas? Dobra, tamten ubudubu też gdzieś polas. To my idziemy do tego ubudubu. Jay Kolesiowski. Teraz siup. Siup. Dzień dobry, panie, lawa leci, lawa. No dzień dobry panu, dzień dobry. Pan teraz się skapnął? Fiedziu? Pan Fiedziu? Panie Fiedziu? Czemu pan tak mało kapliwy jest? Co? Ha? Dziękuję. O, wygrałem, no powiedz. Piki, liki, liki. Jeszcze tak sobie zmienię. No, ej, wygrałem. Przenoś mnie pan. Jak widzicie, pierwsza ręka wygrała. Myślę, że jeszcze jedną, bo nie chcę, żeby odcinek był zarobiście długi. Ale what the fuck. Czemu ja dostałem kurni piętnaście złotki za wygraną? Dostawało się pięćdziesiąt. O, Meksyk, Meksyk jest zarąbista mapka. No ale trochę trzeba poczekać. Niestety. Więc nie wiem, ale chyba będzie... Ale mu się ryjcze, się obczajcie tą czachę. Masakra. Nie wiem jak u was, ale u mnie padał dzisiaj śnieg. Lekko, ale padał. Jestem bardzo zadowolony. No jak widzicie, jestem tylko ja na arence, więc... Hmm, wychodzić? Nie, bo arenka jest bardzo fajna. Ja myślę, że zrobię krótkie cięcie. Małpiszon robi krótkie cięcie. Więc widzimy się po krótkim cięciu na rozpoczęciu arenki. Jakieś dziesięć sekund przed rozpoczęciem arenki. Więc siubudubudubu!
Siemaneczko, po krótkim cięciu. Nie trzeba było czekać jakieś trzydzieści sekund, czekałem, już wbiło tyle ludzi, no, ale mamy arenki obok siebie, więc postanowiłem, że je podbijemy naszymi umiejętnościami małpoludzkimi, bo na tej arence też się przydają umiejętności nad, nadludzkie, czyli akurat do mnie, ja zadania. Ej, no nie, fagan, fagar. A nie, tutaj jest skrzynka, dobra. Pamiętam tą arenkę, tam trzeba zejść na dół. Dużo na nim gram, bo jest fajna. Zakładamy sobie pięknie, tutaj trzeba zejść, jakby ktoś nie wiedział. No i schodzimy sobie. Nie mamy kilofa, więc siekierą trzeba rozkopywać. I stąd mnie parę razy zrzucili. O, patrz, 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 jebka. Patrz, szwagra. Szwagier! No w dupę. Chodź tu, szwagier. Chodź no tu. No i co, i myślisz, że mnie tu uwięziłeś i co, i że jesteś fajny? Ha? Ha? Ty? Nie. No. Dobra. Zarąbiste zagranie, Ferdek, no super. Szybcio. Ja pierdzielę, nienawidzę takich ludzi. Wyleją ci lawę i myślą, że są fajni. Ulala. To ja sobie pójdę tu i mi gówno zrobi. No. Na, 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 na. <coughs> Przepraszam za kaszel, no ale nic nie poradzę. O ty! Kurde, wrzucił mnie do lawy, ależ... No więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Wygraliśmy jedną arenkę, moim zdaniem fajny odcinek, więc ja was serdecznie zapraszam do... Hmm, do subskrybowania kanału, bo jest mało subów, a myślę, że odcinki są dosyć fajne. Nie ma, nie ma tutaj takiej przynudy, jak w niektórych odcinkach oglądałem jest, więc myślę, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję, jeśli w ogóle podobają się wam filmiki i chcecie tego więcej, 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 chcecie być na wszystko bieżąco, zostawcie subskrypcję. No i jeśli chcecie y, jakąś inną serię, to komentarz pod filmem. Na sto procent przeczytam każdą propozycję, każdą, nawet jakieś, nawet jakieś gówno propozycje przeczytam, wszystko byle żeby było. Ja was żegnam tym wspaniałym odcinkiem, do następnego, siemano!